Cześć, nazywam się Justyna Świdrak i jestem badaczką w Instytucie Psychologii P A N. W tym filmie opowiemy o projekcie pod tytułem Jak wielozmysłowe wirtualne doświadczenie zanieczyszczenia powietrza wpływa na zachowania środowiskowe. W skrócie VAPE, od Virtual Air Pollution Experience. Projekt realizowany jest w ramach konkursu IdeaLab na interdyscyplinarne projekty badawcze, który finansowany jest z środków Europejskiego Obszaru Gospodarczego na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia jeden. Projekt zaplanowany jest na trzy lata. Nasze konsorcjum składa się z czterech partnerów. Koordynatorem projektu jest Instytut Psychologii P A N. Pozostałymi partnerami są Norweski Instytut Badań nad Powietrzem, Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, w tym Stowarzyszenie KOBO oraz Wydział Ekonomiczny Uniwersytetu Warszawskiego. Dzięki współpracy specjalistów i specjalistek z tak odmiennych dyscyplin, badania w VAPE mają kompleksowy, transdyscyplinarny charakter. W projekcie łączymy psychologię, ekonomię, technologię informacyjną oraz naukę o atmosferze, aby kompleksowo zrozumieć problem zanieczyszczenia powietrza pochodzącego z ogrzewania domów i mieszkań.
W ramach projektu VAPE swoje wysiłki łączą naukowcy z wielu dziedzin, między innymi psychologowie, ekonomiści, ale również informatycy i artyści. Dzięki temu projekt ma prawdziwie transdyscyplinarny charakter. Co więcej, na uwagę zasługuje fakt, iż jest on w pełni projektem partycypacyjnym. Do współudziału w projekcie zaprosiliśmy również lokalną społeczność, która brała udział nie tylko w warsztatach partycypacyjnych współtworzenia rozwiązania w postaci imersyjnego środowiska do wizualizacji multisensorycznej smogu, ale również do uczestniczenia w codziennej obserwacji środowiska tak, w formule tak zwanej citizen science, obywatelskiej nauki.
W badaniach laboratoryjnych w ramach projektu VAPE bardzo ważnym elementem jest obiektywność wyników badań. Dlatego też poza ankietami oraz obserwacją wykorzystujemy pomiary psychofizjologiczne, czyli na przykład rytm serca, pobudzenie organizmu czy też ruch gałek ocznych. Dużym wyzwaniem jest synchronizacja tych wszystkich sygnałów w ramach jednego oprogramowania, dlatego też współpracuję z grupą młodych programistów oraz programistek z naszego laboratorium.
Moim zadaniem i wyzwaniem jest złożenie całości aplikacji w rzeczywistości wirtualnej, aby zapewnić badanemu jak najlepsze w niej zanurzenie. Kluczem do tego jest po- połączenie dwóch umiejętności. Z jednej strony umiejętności techniczno-informatycznej, a z drugiej typowo artystycznej. Wszystko to odbywa się w ścisłej współpracy zespołowej, w skład której wchodzą członkowie X R Lab oraz Instytutu Psychologii P A N.
Jako zespół staramy się opracować oraz przetestować w warunkach laboratoryjnych potencjał multisensorycznego sygnalizowania zanieczyszczenia powietrza. W tym celu opracowaliśmy projekt badania wirtualnej rzeczywistości. Laboratorium wirtualnej rzeczywistości, w którym się znajdujemy, pozwala nam na zebranie danych psychofizjologicznych oraz behawioralnych, takich jak ruch gałek ocznych czy aktywność mózgu. Pozwoli to nam na ocenienie stanu emocjonalnego uczestników oraz źródła i poziomu ich uwagi. Moja rola w zespole skupia się głównie na projektowaniu oraz budowaniu wizualnej części tworzonego przez nas badania. To jest środowiska trzy D, w którym znajdować będą się uczestnicy, ale również animowanych wizualizacji zanieczyszczenia powietrza, które będą ich otaczać. W celu opracowania wirtualnej sygnalizacji zanieczyszczeń sięgam do wiedzy z zakresu projektowania komunikacji zagrożeń. Jest to praktyka obejmująca wzory, tablice, etykiety informujące o potencjalnych zagrożeniach. Część tej wiedzy odwołuje się do sygnałów zaobserwowanych w naturze, na przykład u trujących gatunków zwierząt oraz na instynktownych reakcjach, które wywołują.